Cycki.
No dobra, no.
No już dzisiaj ciężko, kurwa, widzę.
No nie.
Nie.
O nie.
To nie.
Jeszcze w śmierdzielach jesteśmy, no.
No dobrze, grajmy.
Trzeba talenty zmienić.
Melasowy team mają.
No. No wiesz.
To Herax, chciałbym, żeby siedzieli w tym i Adaś w lodowych pułapkach we wszystkim, nadupcać, spowalniać.
No, no, to jest ważne.
Bo tu jest teraz...
To, to takie mocne jest. Jak, no, melasy są same. Prawie. Jak będzie się tak zatrzymywać, to chuja zrobią.
Nic nie zrobią, no, bo będą siedzieć cały czas w jakimś gównie.
No.
Na okrągło. W pułapkach, spowolnieniach, w pajęczynach.
No Ildian, niezły serwer.
To jak bierzemy wodę i górę, tak?
Tak.
No zaraz zobaczymy, jak się wózki rozlecą, ale pewnie tak.
Na pewno nie mamy co nawet na tą...
Nie, nie, tam nie ma co lecieć.
Na lawę nie ma co, bo strata naszego czasu i w ogóle wszystkiego.
A na lawie, gdyby przekręcić yy, zwrotnicę?
No mógłby Roach spróbować, ale...
Ale to może być trudne, a stracimy jedną osobę w sumie.
Wiesz, to musiał być...
Dobra, to słuchajcie, Rogal idzie na górę z Szorskim, tak?
lepiej żeby Rogal, lepiej żeby Rogal pojechał, do mhm.
Nie, lepiej healera.
no, ej, no,
no, lepiej, że nie, Szorstki musi iść na... Tu, tu, najlepszy healer to jest.
tak?
No to jest spokój, no przecież w ogóle jak healera możesz, nie pozbywaj się healera, no.
tak?
No, no przejmiemy uciekniemy do
w ostatnich trzydziestu dwóch milionach to taką mam opinię.
Dobrze, to Monster niech idzie. No spamował.
A nie, a nie lepiej sam zygzak i później się
Dokładnie, sam zygzak, potem się...
Ale jak mu...
Idą na główną, a ten, nie healer, kurwa, z czymś tam, bo...
No to idą, dobrze, nie nerwowo. No to mówię, że Monster pójdzie, no z zygzakiem.
Słuchajcie, nie, ej, Wszyscy muszą przejąć wóz.
Wszyscy, wszyscy muszą iść.
A jak się rozdzielą i zygzakowi przyjdzie dwóch, trzech, to co?
Tylko zygzak.
Nie urwiecie.
To dojedziemy tam. Ten wózek jedzie długo.
Aha, Nie, zawsze mieliśmy przejmować i nigdy nie przejmujemy właśnie, o to chodzi.
to my wybijemy i się wrócimy.
Wózek przejmuje, to się przejmuje ilością ludzi w kółku, a nie kurwa tym, że pojedzie
ja
no, wiemy, wiemy.
dwóch.
Ale
Ja wiem, że
bo tu pojedzie nas wtedy ośmiu, a tu przyjedzie dziewięciu, już go w życiu nie przejmiesz.
ten wózek jest. jadą, jadą. Pa, też blisko mają.
Dawaj zygzak na górę, tak?
Od razu, od razu ich zatrzymuj, zatrzymuj,
Oni wiedzą.
no, Zatrzymywać ich.
zatrzymuj.
O, bardzo ładny.
Rogal jedzie na górę.
Chodź do środka. Jedną osobę, to jedna osoba niech się urywa w takim razie.
Już jadę tam do niego.
Dobra, zatrzymywać, zatrzymywać.
Nie,
Na kurwę z daleka. Dobra, Warriora, Warriora, który wszedł tutaj, od razu. Ma zginąć w sekundzie ten Warrior, firuje.
Padł.
Dobra, padł, następny target. Tutaj Pris u góry jest.
Pris.
Ale tam do... Aha, dobra, pojechał ktoś do...
Prista, zabić tego Prista. Jednego heala mniej.
Disarmam.
Gwałcić go po prostu.
Zabić tego Priesta, koledzy.
Zabijać go. Robić coś. Dobrze, Gości
Zatrzymuję go. Musimy teraz.
Wyjdź z tego.
Pa.
Dobra, następny.
Wracać już, wracać. To nie wszyscy.
Yy, yy, szamana, Szamana, szamana.
Wracać już, wracać.
Eee, Monk mnie gwałci, dobra, poniosę.
Wracamy, wracamy, jestem w stanie.
W stanie jesteś, to dobrze, to dawaj.
W stanie to zrobić.
Jestem, nie jestem w stanie.
Jak tam góra?
Przejęta nasza.
Dobra, brać, brać środek, brać środek.
Rogal przejmie.
Zabijasz tutaj tego szamana. Albo dekacza, nie wiem co jest bliżej, bo ja nie mogę tam dojść na razie. Szaman. Dobra, bić loka. Zabić loka. Firuję wszystkich. I lo loka bijemy.
Już zaraz.
Szybciutko, szybciutko tego loka, bo ładnie schodzi.
No ładnie to nadupca człowiek.
Wykluczam, wykluczam, wykluczam. No to zabić go, no.
Dobrze, dobrze, no bijcie, bijcie.
Na razie jest przejęte na ich korzyść.
Włączam druida.
Wszyscy do środka wchodzą, panowie. Przesiadka na szamana, przesiadka na szamana.
Mm, no.
Herax mi zginął, halo.
Szaman, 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 szaman. Pod, przy wózku jest.
Earth Grob.
Dispel Norek.
Trinketed.
Nic nie pada, panowie, nic nie pada.
Ej, no robić coś, halo.
Zygzak mów, jak będziesz potrzebował pomocy.
Druid, druida bić w healu.
Dobra.
Mm, stanął.
No ja mam firów, wszystko mam, no nic nie mogę zrobić.
Druid w healu. Druid w healu.
Bijają nas, kurwa, no.
Dobra, wyszedł, wyszedł z tego, do środka wchodzimy, do śro...
bańka.
Wszyscy walczą w środku, nigdzie indziej. Nigdzie indziej, bijemy Monka. Tylko nie stanować go.
Weź sobie z
Mm.
Szorski.
Szorstki.
Monka bić, Monka bić. Jak nie wejdziecie do środka, to nie damy rady przejąć.
Dawaj,
Dobrze, przejmujecie naszą...
No jesteśmy w środku, no. No zabijać, zabijać!
Ale za mało nas jest.
Trzech ich jest, uciekaj.
Monka zabić, mój cel, target. Monka. Dobra, nie, nie pada ten Monk, yy, tego.
Uciekaj.
Drugi fir, kurwa, no.
Loka, Loka w takim razie.
No szybko, bo nas zabiją zaraz.
Szybko wchodzić do środka, nieważne, i tak się przejmuje na naszą korzyść, tylko musimy wejść wszyscy do środka. Loka. I wyrzucać tam.
Firować, no właśnie robić.
Zgripuj ich, nie wiem, wyrzuć ich stąd.
Kurwa.
Nie zdążymy już, kurwa.
Nic nie mogę zrobić.
Nikt nie pada w ogóle, no. Jedna, jedna osoba, dwie osoby biją y, tego, dwie osoby biją y, y, Huntera,
Wracać, wracać, wracać.
Bić to. Ej, no ludzie, ogarnijcie cycki.
dwóch Rogala, w ogóle nie wiadomo po co.
Rogana to ja sam biłem.
Ale po co, no?
Mamy trzy wózki teraz.
Bo ja mogę Rogana bić, jak jestem na górze, na bazie.
A dobra, bo ty tam biłeś u góry, tak? Sorry. Dobra, woda jest nasza, nie ma prawa, żeby ją wzięli. Po kolei jak tylko będą przychodzić, ro, tego bić.
Tego healera.
Druida, druida, od razu druida zabić, w momencie.
Dobra.
Fira dostał, zabić tego druida. Zatrzymać go. Dostał młotkiem ode mnie, dobić go.
Norek, po chuj go bijesz za kółkiem.
Bo chcę, żeby zginął.
No healera załatwić to jest ważne.
Będą mieć mniej,
Yy, tutaj w kółku trzeba Rogue'a zabić.
Lać ich, lać.
Co to w ogóle za pytanie jest?
Nie, to Monk jest.
Adaś. No.
Bić Priesta. Priesta bić szybko, nam daje te ruty zasrane, no.
Monk zginął, kurwa, cokolwiek to było.
Priesta zabić w środku, Felnorek.
Nie mogę, mam to gówno.
wyjdę sam. Tam wyjdę. Zabić tego Priesta.
Pańka.
Tak jest na nim.
Dobra, y, Warriora.
Kurwa, nie wiem.
Warriora Eksta coś tam. Ekstazy.
Rogal na mnie.
Firuję wszystkich.
Dobrze.
Ale musimy zabijać, no musimy zabijać, no.
Kurwa, Fear, Dispel.
Dobra, e, ekstazik dalej tego, tego Warriora. Albo dobra, przesiadka tego Druida.
Ej, czterech mam na sobie.
Druida, druida.
Czterech mam. Wszyscy mnie nadupcają.
Ja na mnie jest Roach akurat.
No.
Bić tego druida. Ale dobra. Nie,
Nie przejmiemy tego, lepiej się wrócić.
Dobra, wchodzić, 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 włazić do...
nie no nie, nie, nie ma co wchodzić, no, bo nie ma ludzi u nas. nie zdążymy
Dobra, zabijaj, wszyscy tam są, zabijaj, ja jestem tylko na cmentarzu.
wracajcie się.
Herax, zabijaj tam.
Wypychają nas, człowieku, nie mogę tam dojść nawet.
Lepiej się przebufować i wziąć.
Dobra, wychodzimy stąd. Wracać.
Brać górę i lawę. I bić na środku.
Na lawę, na lawę w tym momencie, dokładnie. Lawa i góra.
Konorek, nie wiem co ty bijesz, oni healerów biją, a ty co bijesz?
Healerów u nas nie pada nic, nie ma D P S-u w ogóle. Poza tym to nie, tutaj w wózkach nie jest na D P S-ie, nie polega tylko na tym, żeby zajebać gości i, i wy, żeby z kółka po prostu ich wypychać, no.
Dobrze, ale zabijać też trzeba, dawać, nadupcać.
Tutaj nie mają prawa dojechać tutaj.
Jedzie druid, Healer.
Tego druida od razu.
Szorstki na mnie rogal jest.
Druida.
Bierz... Lecę.
Spowalniać, spowalniać tego druida. I zabić tego druida od razu. Dispel Norek.
Bo trzy wózki mamy.
Szatko, co ty tam kurwa robisz?
Na razie to, no. Ale przegrywamy.
Szorstki, gdzie ty idziesz?
Do zygzaka.
Po co?
Do środka, do środka wszyscy.
Wow.
Druida, mówiłem, żeby tego druida bić.
Bijać tu.
Je, tylko ja go targetuję.
Warto iść na tą lawę, bo wstałem.
Warto, zawsze warto.
Dobra, idę.
Kiruję go.
Zajęli lawę, nie wiem.
Nakurwiać tego druida, no nie grzesz zginie ten druid.
No przecież są wszyscy, no.
Ja pierdolę, no nie jest nieśmiertelny, no.
Miśku jest.
Już nam zabrali, kurwa. Wszyscy się przenoszą po prostu i wszyscy wchodzą w, do kółka. Tutaj u nas nie ma czegoś takiego.
Ale nie mogę nic wykastować na torach, kurwa.
Dobra, dispel.
Tam mamy dwa wózki, które dojadą.
Dobra, zabrali nam w chuj, cały ten wózek nam zabrali w momencie w ogóle.
Dobra, trzymać ich tu i wybijać. Cofnijcie się na środek i na środku ich wybijamy.
Nie, nie ma, nie ma co się cofać, nie mają prawa stąd wyjść w ogóle.
Nie wiem, ja mam cały czas stany, kurwa, jakieś.
Druid uciekł.
Mąg uciekł, człowieku.
No czemu ja ginę?
Ale ja się nie Kurwa,
Przemyśl tu Norek.
Torski, wi- Wrzuć w wicher tego, wrzuć,
czterdzieści pięć.
wrzuć w wicher kogokolwiek, nie wiem.
No, jeszcze flash.
Ej, no bo minął was lok, no ja pierdzielę.
Norek, no.
Słucham cię.
Dawać, dawać. Na wodę.
No musimy wziąć, bo w dupę dostajemy.
Bić tego mąka tutaj.
Wszyscy do środka przejęli, nie?
Ale wszyscy muszą wejść do środka.
A zigzag górę ci przejęli?
Bić mąka.
Nie.
Bić mąka.
Dobra. Żeby ci nie przejęli.
Patrzę, gdzie jest Rogal.
Dobra.
Dobra, bijcie w takim razie, bijcie szamana.
Szorstki ginie, dawać.
Stajemy na lawę, czy idziemy na wodę?
Szamana, szamana.
Sebi.
No ale
Na, na, na wodę chyba.
Szamana.
Ale nie, na
Przejęli wszystko.
Szamana.
lawę.
Szamana.
Na lawę, na lawę, szybko na lawę.
Na lawie tylko Warek jest.
Ile już tam No ja go wyciągnę.
Idziemy na lawę, idziemy, idziemy.
Znaczy tamtych trzeba przytrzymać, nie?
Kurwa, nie mogę.
Nie, że się bijemy we fladze.
Wyciągnij go, wyciągnij go.
Ja ich przytrzymam.
Zatrzymuję tutaj tego szamana.
I wypychamy go, ja już robię mu sfira. Dobrze.
Ale dostałem, ja dostałem czeku, mnie zablokowali już. Ja nie mam jak się ruszyć, bo nie ma dispeli w ogóle.
Zabić go, zabić go.
Tam nie ma nikogo z tą, Norek.
Disarm.
Zatrzymuję tego loka jeszcze.
Shield wall down.
Ja pierdolę, jakie tu M P, że on tyle stoi aż.
No,
No ładnie, szorstki bardzo ładnie.
Bo nie żyje.
Y, Ten, rotuje ich tam bardzo
Dobra, mamy, mamy lawę. Y, Bierze, bie, bierzcie środek, na środku walczcie.
Ale mało.
Górę wezmą.
I górę bierzcie.
Czy no my potrzebujemy chyba teraz jeden po tym. Także najszybszy tylko.
Nie, jak? Wszystkie potrzebujemy, jesteśmy aliantami.
Na
Gdzie wbijamy? No, podzieleni jesteśmy.
Gdzie lecimy?
Wodę, wodę chyba, tak? Wodę dawać. I ktoś niech leci na górę.
Zygzak zostaje na górze, reszta idzie na środek.
Dostanę jakąśkolwiek pomoc.
Pamię- Pamiętaj, tylko musicie wejść wszyscy do środka, jeżeli macie przejąć, ale pamiętajcie, że lawa też jedzie już. Oni potrzebują jeden tylko, tak?
Dwa.
Nie, dwa potrzebuję.
Hmm, przynajmniej
Zobaczcie, jak oni wybijają nas. Killer.
Nie ma.
Siema, Umar.
Tak. Siemasz, Umar, siemasz.
Rogal jest na górze.
Bicie mąka na wodzie. Healera.
Pierdolę, co się dzieje z tą klawiaturą, kurwa, jeszcze dzisiaj. Nie no, zobaczcie, co się dzieje, kurwa, co oni robią w ogóle, no.
Mortes, zablokuj, tego Warriora bierzemy.
Nakurwiajmy druida tutaj na wodzie.
Kurwa, ja się pojawiam od razu, jestem pierwszym targetem.
Też ginę.
Nie, myślę, że zostawmy już tą ziemię, dawaj idziemy tam na środek, bo...
Lawę musicie wziąć i ten, to na szybko.
Nie weź... Lawa jest nasza.
Lawa jest nasza.
Teraz musimy wziąć wodę i, i musimy wziąć jeden wózek, co się pojawi.
Ale na górę pojechał.
Bo jak oni wezmą, to przegrane jest. Wszyscy bufowacie na środku.
Na środek, na środek, gdzie tam jedziecie? tą lawę?
Na środek, wszyscy na środek, te do wózki dojadą.
Dobrać się na środek. Na ci.
Ziemia nam
Mamy, mamy, lawa.
Huntera. I od razu zabić tego Huntera.
Wszystko tu. Tak.
Healerów lepiej wybije.
No to dobra, healerów, ale to od razu tego Priesta w takim razie. Przerzutka na Priesta, szybko, teraz.
Mm, Lawa, lawa pierwsza nie dojedzie?
Wyłączać. Wyłączam tego Priesta.
Rogala mam na sobie.
Ta lawa pierwsza będzie.
Teraz Priest spierdolił od razu. Przesiadka, przesiadka w takim razie druida.
Poszli na lawę, poszli na lawę, ej, poszli na lawę.
Halo,
Bo lawa pierwsza dojedzie.
Bo lawa to jedzie, no.
Lawa pierwsza dojedzie.
Wbijać na lawę, wbijać na lawę wszyscy. I wypykać ich.
Kurwa, to to nie jest dobre kurwa.
Araż, wy, wypchnij ich.
Nie ma mnie jeszcze.
To źle.
czterdzieści sekund do reza.
A ja z... Mnie też nie będzie zaraz, już mnie nie ma. Nara.
Wyciągam mąkę.
Nie wiem, o co chodzi.
I szamana elektrycznego.
Zmieńcie ten! Właśnie tam.
Zmieniłem.
Trasę, tak. Dobra, super.
Bardzo dobrze zrobiłeś. To w takim razie lawa nie dojedzie pierwsza. Dwie, jedna osoba urywa się do zygzaka, jedna osoba urywa, urywa się czy dwie do zygzaka, a
Lawę, lawę. No.
Do zygzaka.
reszta na wodę.
Jadę na wodę.
Do- Wszyscy do zygzaka. Wi- Zygzak, zygzaka dojedzie pierwszy.
No, no.
No oni się już
No, nie
do zygzaka.
urywają, urywają się już.
Są już tutaj u mnie.
Monster, gdzie ty jedziesz?
Szybko do zygzaka. Daj, wszyscy, urywać się
No, do zygzaka, tylko akurat dojeżdżony.
Araż na dół.
Warrior mi kurwa idzie na wodę.
My dojedziemy na wodę. nie przejmuj zaraz.
Pośpieszcie się, zaraz wezmą.
Ja już jadę na wodę do ciebie.
Jedźcie do zygzaka, wszyscy do zygzaka wchodzić do środka.
Wyciągać ich.
Szybko, bo zaraz we... Jeszcze dwa tiki.
Wchodzić do środka, szybko, wyrzucać ich.
Zatrzy- dobra, zatrzymałem go. Zatrzymałem.
Dobrze.
Norek, ty jedź tam, nie jedź tu.
Nie zdąży tam nawet dojechać, jakbyś pomyślał, Sebi.
No ale tu, tu się nic nie dzieje, to jedź tam. Tu się nic nie dzieje na wodzie przecież.
Dobra, jedź, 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 jedź. Ja zostanę sam.
Wszystkie nasze wózki są, ej. Gramy to zaraz.
Dobrze.
Dobra, nice, nice, nice.
Jak no, wygramy.
Jaki fuks.
Jak...
Wygrałem.
O, ja.
No to był fart.
Kurwa, dwa
Kto uratował rajd? Kto uratował?
Straciliśmy flagę.
No, ale yy, no tutaj nie ma, nie ma dwóch zdań, że to w ogóle miazga była jakaś, panowie.
Miazga, wygraliśmy, tak czy nie?
No, wygraliśmy, no.
No ale leży padali.
No, ej. Ja o tym wiem, no.
No.
Ale o co chodzi w ogóle?
No ale-
To nie wiem, te graty chyba, ty Monk, Monk dwadzieścia dwa miliony w healu w ogóle zrobił. To
Ale słuchaj, my się, my się składaliśmy, a oni mogli leczyć.
Trzymane, kontrolowane.
My się rezowaliśmy, a oni leczyli.
Ja właśnie nie rozumiem, dlaczego oni się rzucają na